Halo?
Czy rozmawiam z Markiem 69P?
Yes, of course.
<laughs> Yes, of course.
Si.
Marek jest nadal we formie, nie poddaje się dymami.
No jak? A co ty myślałeś?
<laughs> We formie jest jak chuj, widać po głosie, znaczy słychać. Jesteś gotowy na zestaw pytań, które mam do ciebie do zadania? Będę dzisiaj twoim dziennikarzem. Będę ciągnął cię za usta i za język i będę każde pytanie rozkładał na części drugie, trzecie i pierwsze.
No to dawaj, śmiało.
Dobra widzowie, zaczynamy wywiad z Markiem 69 po aferze. Czy jesteście gotowi? Spam na czat. Czy jesteście gotowi na wywiad? Pierwsze zadanie dla Marka 69. Co ma do powiedzenia widzom po streamie 24 godziny i po aferze maderskowej?
No.
Maderowej aferze. Co masz do powiedzenia po maderowej aferze?
No co, no content zrobiony, zrobiony. Zabawę się przebrałem, przebrałem, nie? No tylko szkoda, że tak się skończyło.
I co masz jeszcze do powiedzenia? Bo mówiłem, że będę ciągnął cię za język, więc co masz jeszcze do powiedzenia w tym temacie?
No co ja mogę powiedzieć, no w alkoholu byłem, no to wiesz. Nie kontaktowałem, nie wiedziałem, o co chodzi.
<laughs> Ale my piliśmy wodę na live'ie przecież.
No, wodę.
Dobra, pytanie numer 1. Czemu wymiotował w pokoju zamiast do toalety, gdy pytałem się go, czy wszystko już dobrze?
No a to już pytanie do żołądka, do wątroby.
<laughs>
Nie do mnie.
Pytanie numer 2. Czy jesteś ultrasem Lecha Poznań?
Ja jestem neutralny w Lidze Polskiej.
Dobrze.
Nie kibicuję żadnemu klubowi.
Pytanie numer 3. Czemu jesteś pilnowany tak, jakbyś był ubezwłasnowolniony?
Ja nie jestem pilnowany. Ja mówię, gdybym był trzeźwy, to inaczej wszystko by było.
Czyli trochę pilnowany jesteś.
No ale przecież mówię, że nie kontaktowałem, przecież nie wiedziałem, o co chodzi nawet.
Pytanie numer 4. Czy Marek będzie na live 48-godzinnym?
Szczerze, teraz czas niech będzie na tego. Na Ruska zobaczymy, co tam odwali dobrego.
Ale tak szczerze, są jakieś problemy, że jednak tego live'a odpuszczasz, tak?
Nie? Teraz czas będzie Ruska, niech pokaże się, bo ja zrobiłem jak rejsu swoje. Na tygodniowym mogę być.
Pytanie numer 5. Czy to było ustawione?
W sensie? Co było ustawione?
To wszystko, co było robione.
W sensie live?
Ogólnie wszystko, ludzie się pytają.
No to gra aktorska przecież była. To gra aktorska.
Pytanie numer 6. Czy miałeś z tego tytułu jakieś nieprzyjemności, aferę, awanturę, zamieszki, nieprzyjemności?
Nie było nic takiego.
Pamiętaj, żeby na wszystkie pytania odpowiadać szczerze i ze sumieniem.
No wszystko jest szczerze. No mówię, tylko potem wstałem rano, to mnie ten łeb bolał mocno i tu boki, wszystko. No.
Pytanie numer 7.
No.
Czy nie lubisz Ruska, bo na live'ie widać zachowania, jakbyś chciał mu dogryźć, dopieklić i zrobić z niego gorszego? To są pytania od widzów, jak coś.
Przecież ja go ten lubię. Przecież jak zostaliśmy sami we dwóch, to przecież robiliśmy content, było 500 osób i było wszystko dobrze. Jeszcze mam pytanie do Ruska, czy on mnie ze znajomych wyrzucił?
<laughs> No Rusek, chodź tu. To jest...
Tu jestem, no.
Ale to jest wywiad, tutaj musisz przyjść. Rusek po tej sytuacji Mother Come For Him tak się wkurwił, że wyjebał Marka ze znajomych wszędzie i poblokował go wszędzie. I Marek ma pytanie, czemu to Rusek zrobił.
No nie poblokowałem, a wyjebałem ze znajomych na Facebooku.
No. No dlaczego?
Bliżej tutaj mów, do mikrofonu.
No i Patryk już wszystko powiedział, że wkurwiłem się mocno.
No to teraz normalnie mnie dodaje i będzie wszystko dobrze.
No już chyba dodałem.
No dobra, to jakoś się to ugada, nie?
No.
Czy poddajesz się ze streamami, bo to nie dla ciebie i wszystko cię blokuje i ogólnie z działalnością w internecie?
Nie, nie, nie odejdę.
Pytanie numer 9. Jak się czułeś w stroju kobiety i jak czułeś się z tym, że musiałeś się przebrać przez to przez Ruska 69, bo Rusek cię oszukał?
No po prostu jako Marianka było wszystko dobrze, wszystko dobrze. Content był i było fajnie.
Pytanie numer 10. Czemu jak się ludzie pytają, czy będziesz jeszcze na live'ach, to tylko wyświetlasz i zostawiasz ich bez odpowiedzi?
No ja właśnie mam takich dużo wiadomości i po prostu czasami nie wiem, co odpisać, nie?
Pytanie numer 11. Jak czułeś się po awanturze?
Szczerze? Chujowo.
Jak?
Chujowo.
Miałeś wyrzuty sumienia, że tak się stało, czy coś innego możesz powiedzieć teraz i rozwinąć się?
No miałem żal do kogoś, nie?
No możesz śmiało mówić wszystko.
No ale w sensie nie do ciebie być do ten. Tylko wiadomo do kogo, nie?
Do parents, tak?
Co?
Będziemy po angielsku mówić. Miałeś żal do
Yes, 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 yes.
parents, yes?
Yes, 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 of course.
<laughs>
<laughs> Jezu, kurwa.
Czemu nie odpowiadasz na TikToku na komentarze Mother Come For Him?
No ale ja takich nie dostaję przecież.
O, ludzie wysyłają, że nie odpowiadasz i usuwasz.
No ja przecież nie dostaję takich.
No to nie wiem, ja tylko zadaję pytania od ludzi, nie?
No, no wiem.
Czy żałujesz czegoś, co zrobiłeś na live'ie 24-godzinnym?
Nie, nie żałuję.
Czyli nie żałujesz tego, że się zżygałeś na nas na przykład.
A nie, tego żałuję akurat.
<laughs>
No nie, bo potem to ja wiesz, już nie pamiętałem nic.
Pytanie numer 14.
Nic się...
Czy naprawdę wpadłeś w błoto, czy specjalnie się nim wysmarowałeś?
No naprawdę. Jeszcze buty przecież miałem ten. Od błota.
Pytanie numer 15. Czy wytłumaczysz się z tego, co robiłeś o 5:34 na 24-godzinnym live'ie?
No ja sobie spałem.
<laughs>
Na milion procent.
Bo oni mówią, że sobie podwalałeś konika.
No nie ma takiej opcji.
Pytanie numer 16. Czemu jesteś uzależniony od telefonu i na streamach z niego korzystasz?
No przecież ostatnio mało korzystałem z niego, bo ja wolałem robić content niż siedzieć w telefonie.
Pytanie numer 17. Czy przegrałeś już NNN?
A wiem co to jest. Szczerze tak.
<laughs>
<laughs>
Spokojnie, Mareczek, ja też.
Dzisiaj, wiem, dzisiaj.
<laughs>
Pytanie numer 18. Jak się czujesz z tym, że kolejny stream zakończył się przez ciebie za wcześnie?
Znaczy wiesz, że to byłem poza live, to jakby to powiedzieć, się K for him to się nie liczy, nie?
No i to w sumie tyle pytań, chyba że widzowie macie jeszcze jakieś pytania. Spytaj się, do kogo przegrał NNN.
Do kogo? A to jakiś losowy film.
<laughs> Czemu tak cicho gadasz, się pytają.
No, ja jestem na słuchawkach.
No i widzowie macie jeszcze jakieś pytania do Marka 69, czy nie? Pytają się, czy ten film był gejowski.
Recepcja, słucham.
Nie, nie był.
Opamiętaj, żeś ty wariacie jeden.
Bo tam była ta Lana Rhoades, czy coś takiego.
Protect podkreślenie GTP, 20 zł.
<laughs> Lana Rose?
Siema Robalini, oddasz mi moda, szefie, sorry co mówiłem.
Rhodes? Coś takiego, no.
Czyli przegrałeś NNN do jakiejś Lany Rhodes, tak?
Tak.
Czemu dzisiaj się nie seplenisz, a zawsze się seplenisz?
No bo to przecież gra aktorska jest. Ja przecież to mówię wiele razy.
No, macie widzowie jeszcze jakieś pytania, czy nie?
No ale wrócę silniejszy. Na tygodniowy? No jakieś IRL, Uber coś porobi.
Czy będzie jeszcze kiedyś taka sytuacja, że będzie Mother come for him?
No nie będzie.
Bo już raz tak mówiłeś, że nie będzie, a się powtórzyło.
No ale ja patrz, ja nie byłem świadomy tego, co się dzieje.
No ale patrz, to byś spał i tyle, i byś sobie wrócił na drugi dzień.
Ale mówię, nie byłem świadomy, co się dzieje, nie kontaktowałem.
<laughs> Czy jesteś zły, że Rusek zajął częściowo twoje miejsce?
Nie. Przecież my we trzech to przecież się trzymamy przecież długo i co?
Kolejne pytanie. Czy Marek kiedyś powtórzy Urbexa z mokrą Jolantą o 5 rano?
Chyba nie.
Pytanie ostatnie. Czy chciałbyś powtórzyć 24H Live'a? To, co się działo.
A czemu nie? Jeszcze raz, za babę, no.
No i to w sumie tyle pytań. I jeszcze tutaj się pytają, ile masz renty, ale to chyba nie masz.
No. Nie, no nie mam.
No i to w sumie tyle pytań. Także wywiad z Markiem 69 zakończony.
No. No.
No i w sumie to na tyle z tego wywiadu. Także ja się z Markiem.
No.
No, macie wywiad cały zrobiony, wykonany.
No, także trzymajcie się tam. Pozdro.
No, także widzowie, wywiad zakończony.